Witajcie moi drodzy, witam Was na moim kanale. Ja mam na imię Piotr. Dzisiaj mamy już weekend, także jestem znowu w łazience, będę się golił, także zapraszam na dzisiejsze golenie. Zaczniemy od tego, czym będę się dzisiaj golił. Konkretnie będę się golił dzisiaj produktem od naszych zachodnich sąsiadów, konkretnie marką Tabac, która jest, powiem szczerze, firma z długoletnimi tradycjami. Jeśli ktoś goli się tradycyjnie, to z tym produktem musiał mieć styczność. To nie jest rzecz, której nie wypada nie mieć w swojej kolekcji. A konkretnie chodzi mi o to mydełko. Jak już widzieliście na moich wcześniejszych filmach, goliłem się kremem Tabac, który niestety nie był super wydajny, super jakiś ekstra, ale miał w sobie to coś, miał swój urok, można było w bardzo fajny sposób wypróbować ten produkt i sprawdzić się, czy na przykład przypadnie Wam do gustu ten zapach, ten rodzaj zapachu. A uwierzcie mi, zapach tego produktu, jakim jest Tabac, po prostu mamy na początku wrażenie, jakbyśmy weszli do ogrodu różanego, powiem szczerze. Potem ta róża mija i taki jest, jakby to powiedzieć, jakby ktoś wszedł do sklepu z cygarami. To jest taki dokładnie. I na końcu z tyłu głowy mamy ten zapach cygar, tego tabako. Powiem Wam szczerze, że super sprawa, produkt warty zakupu. Jest on praktycznie wszędzie na wszystkich większych sklepach internetowych, także w razie czego u mnie poniżej mojego filmu znajdziecie odnośnik do sklepu, w którym możecie zakupić ten produkt, także serdecznie polecam. I tak, także na wstępie mydełko Tabac, maszyna Razorock GameChanger 68P niezastąpiona, z żyletkami Polsilver, a konkretnie dzisiaj szóste golenie tą samą żyletką. Powiem szczerze, że się trochę boję, ale myślę, że w połączeniu z tabakiem myślę, że da radę. Ale chyba to będzie dzisiaj ostatnie golenie tą żyletką, tak mi się wydaje, i nie będę ryzykował dalszych goleń. Myślę, że 6 razy to w zupełności wystarczy, potem zakładam nową. Nie ma co golić się jak mój dziadek 10 razy tą samą żyletką, tylko wiadomo, kiedyś żyletki były inne, na przykład Polsilvery. Po goleniu no nie mogło być nic innego jak tylko woda po goleniu firmy Tabac.
Do wyrabiania piany użyję pędzelka od firmy Stando. Jest to 2Band Borsuk 24 mm. Spróbuję właśnie borsukiem dzisiaj, ponieważ ostatnio goliłem się silver tipem. Dzisiaj spróbuję two-bandem. Jeśli będziecie chcieli, bym ogolił się silver tipem, dajcie znać. I cóż, myślę, że wymoczył się już te 5-10 minut, także włosie odpowiednio zmiękło, jak widzicie, zanurzony w wodzie. Zejdę z kamerą na dół, będziemy kręcili pianę. Zapomniałem o mojej miseczce. Jest i micha. Miseczka już jest. Także życzę Wam dzisiaj przyjemnego oglądania. A co za tym idzie, też później przyjemnego weekendu. Widzicie, borsuczek sobie wypił swoją dawkę wody. Wycisnąłem dwa razy. Mydełko, widzicie, jest twarde. I nabijamy pędzel prosto z tygla. Zobaczymy, co nam wyjdzie. Jest to twarde mydło. Myślę, że tyle w zupełności. W zupełności nam wystarczy na te dwa przejścia. Resztę zbieram palcem, nanoszę od razu na twarz, bo to jest ta sama dobroć tego mydełka. Będzie to fajny pre-shave, czyli taki balsamik przed goleniem. Jak widzicie, zbieram wszystko do ostatniej kropelki. Zamykam.
Zwilżę twarz. Niech sobie nasiąknie. Zarost jak zwykle dwudniowy, bez żadnych fajerwerków. I zobaczymy, co się będzie działo. Ostatnio używając Silver Tipa, bo chcę sobie wypróbować wszystkie, mam takie trzy podstawowe zestawy borsucze pędzli i każdy z nich będę sobie testował na tym mydełku, ale myślę, że ten two-band tutaj się sprawdzi idealnie, ponieważ on będzie brał, fajnie się nabijał, fajnie oddawał potem to mydełko. Naprawdę kilka kropel. Piana, jak widzicie, powstaje natychmiastowo i zapach jest tak intensywny, tak można powiedzieć, kopiący po nosie, że po prostu szok. A co za tym idzie, jest to rodzaj zapachu takiego klasycznego, można powiedzieć. Tu jest klasyka klasyki, tu nie ma nic nadzwyczajnego, jakichś nowoczesnych nut ani domieszek nowoczesności. Walniemy kilka kropelek do michy. Lekko dociskam pędzel. Jak widzicie, piana powstaje bardzo fajna, gęsta, kremowa.
I tak, stwierdzam, że dużo, dużo lepsza piana mi wyszła niż ze Silver Tipa, ponieważ ma on bardziej miękkie włosie. Tutaj tubant jest bardziej sprężysty. I już mamy naprawdę sporą dawkę mydła. Piany. Ustawię, tak żebyście widzieli jak najwięcej. Zwilżę twarz. Powiem wam szczerze, że krem się chowa do tego. Aż mi po uchu pojechało. Tutaj ten zapach w mydle jest jakby bardziej intensywny, bardziej skoncentrowany niż w kremie. Ale mydełko naprawdę robi robotę. A na końcu, jak wiadomo, jak przetestuję wszystkie rodzaje borsuka na tym, to spróbuję na pewno wypróbować syntetyka. Zobaczymy, co mi wyjdzie z tego. By mieć takie porównanie, którym najlepiej się używa tego mydełka. I jedziemy. Powiem wam szczerze, że te żyletki, kurczę, szósty raz. One golą, jak na mój, powiedzmy, 30-paroletni zarost. Idealnie.
Praktycznie bez docisku. Dobry chwyt ma ta maszynka. Idealnie leży w dłoni. Jak zwykle kilka kropelek musiało. I powiem Wam szczerze, mi się wydaje, że ja chyba nie mam już co golić. To jest po prostu jakiś fenomen tej żyletki, to jest po prostu i tej maszynki w ogóle. To kupno tej maszynki to był strzał w dziesiąte taki, po prostu to co ta... Zobaczcie. A katnę se. Ale się jak taki mały chłopiec normalnie się ubabrałem. Fajny poślizg daje to mydełko, można się naprawdę bardzo dobrze ogolić bez... Zobaczcie, ono ma... Myślę, że to, jeśli ktokolwiek sobie kupi, to na pewno źle nie trafi.
A naprawdę produkt godny polecenia. Po prostu tabak to jest tabak, jak wiele osób już opisywało, recenzowało na YouTubie, pokazywało. Myślę, że ja nic nowego od siebie nie dodam. Po prostu bardzo dobry produkt. Tu nie ma co wiele gadać. Ten, kto nie miał, niech spróbuje. A na pewno się nie zawiedzie. Uwierzcie mi na słowo. Jeszcze mi podziękujecie za taką radę, żeby to kupić. Ja przekonałem się na własnej skórze. Maszynka chodzi sama po twarzy. Nie mam pytań. Po prostu szósty <laughs> raz tą samą żyletką. Nie. Czyżbym poszedł na rekord? Wiem, powiecie, to jest trochę zwariowane. Facet prosi się o podrażnienia na twarzy, ale nie, już wiem, okej. Mógłbym się, myślę, ogolić i siódmy raz i byłoby naprawdę, naprawdę super, ale już nie będę ryzykować. Weźmiemy to, co w pędzlu. Zobaczcie. Czy można czegoś więcej chcieć od pianki? Jest ona niczym balsam.
O. To jest mój taki mała, to jest taka moja mała fanaberia. Zawsze po goleniu nakładam to, co zostało w pędzlu na twarz. A co tam, nie będziemy marnować tej dobroci, jaką jest pianka tabaka. W tym czasie umyję sobie pędzel. Pamiętajcie, żeby dobrze wypłukać i dobrze wycisnąć zwierza. Ja płuczę kilka razy pędzel, za każdym razem wyciskając go naprawdę. O, już. Taki oto pędzelek w drewnie. Umyję miskę. Miska, jak wiadomo, niezastąpiona. Choć wiem, że w goleniowym świecie misek jest pełno, ja wybrałem akurat tą. Wytrę ją z tej wody. Zobaczcie, piana jeszcze cały czas się trzyma, choć już zaczyna opadać. Czy to, co w niej było najlepszego, to, co w niej było najlepszego, wchłonęło się w skórę. Letnia woda, nawet powiedziałbym lekko zimna. Fajnie pozamyka pory w skórze. O, ekstra.
No i super. Podrażnień żadnych nie widzę. Został fajny taki fajny film na twarzy. Czy taką, powiedzmy, to mydełko zostawiło barierę ochronną. Jakby co, to ten dźwięk nie da się pomylić z niczym innym. Jest jedyny w swoim rodzaju, jedyny na świecie. Także mydełko odstawiam i polecam. I tak, pędzelek wyciśnięty. Dzisiaj był tubandzik w drewnie i po goleniu, można powiedzieć, goleniowa petarda, jeśli chodzi o zapach, o bukiet tego zapachu, o intensywność tego zapachu. Po prostu wiem, że niektórzy na brzytwie czy na forum rozpisywali się na... O! I zobaczcie, to jest takie lekko tłustawe. Nie powoduje ściągnięcia skóry, chociaż jest na bazie alkoholu. Ale mojej skóry w ogóle nie podrażnia. Mam, zobaczcie, taką fajną, śliską, pozostawia lekko nawilżoną, natłuszczoną. Nie wiem, co oni tam zrobili w tym produkcie, ale to jest to, co ja uwielbiam i wiem, że za każdym razem, jak chwytam po ten produkt, tak samo jak z Wickamem, bierzesz i wiesz, że tutaj nie ma, jakby to powiedzieć, słabego produktu. Ten produkt jest, kurczę, no nieziemski i zapach, róża, a za chwilę czujemy ten aromat tytoniu takiego w sklepie z cygarami. No po prostu rozsadza czachę. No i cóż, jestem ogolony. Weekend jest jeszcze przed nami. Także życzę Wam udanego weekendu, tego co z niego pozostało. I trzymajcie się ciepło, bo już mamy koniec listopada, więc niedługo zima. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.